Tajlandia. Kraj, którego wspaniałość nie jako pierwszemu było mi dane odkrywać, ponieważ razem ze mną w dwa tysiące osiemnastym roku kraj ten odwiedziło sto czterdzieści tysięcy innych polskich turystów. No, w zasadzie to razem ze mną i Kubą, którego już znacie z poprzednich odcinków, oraz Olą, koleżanką, która przebywając na wymianie w Hongkongu zdecydowała się dołączyć do nas na te sześć dni pobytu w Tajlandii. sześć dni to jak na mnie bardzo długo. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kraj ten odwiedziło ponad czterdzieści milionów turystów z zagranicy. To niemal dwa razy tyle co Polskę rok wcześniej. Tajlandia, Tajlandia jest jednak krajem dużo większym, liczy sobie siedemdziesiąt milionów mieszkańców. Ma też bardzo wyrazistą tożsamość. Jest krajem bardzo religijnym, w którym ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi wyznaje buddyzm. Jest krajem, który nigdy nie poddał się kolonizacji europejskiej jako jedyny w tym regionie. Zresztą Tajlandia oznacza kraj wolnych ludzi. Tajowie posługują się swoim własnym językiem i mają swojego własnego króla, którego imienia czy też nazwiska nie ośmielę się spróbować wymówić. Na szczęście dla Polaków nazywa się go także Ramą Dziesiątym, co bardzo łatwo sobie skojarzyć, dlatego że po polsku rama no to jak rama od obrazu, a obrazów króla oraz poprzedniego króla, a także króla z małżonką i poprzedniego króla z małżonką jest w Tajlandii bardzo dużo. Wszędzie na ulicach, na lotniskach, w supermarketach, w galeriach handlowych, w ramie, w ramce, ozdobione, nieozdobione. Tajowie bardzo utożsamiają się ze swoim królem. Źle jest widziane krytykowanie króla i mimo tego, że żaden Taj nie powie, że obecnego króla nie lubią już tak bardzo jak poprzedniego, który rządził Tajlandią dziesięć lat, który wsławił się między innymi tym, że nie bał się pokazać na północy kraju, gdzie grasowała komunistyczna partyzantka, w porównaniu z obecnym królem, który, o ile się nie mylę, woli przebywać w swojej willi pod Monachium. Więc, tak jak mówię, żaden Taj nie powie, że któregoś króla lubi bardziej, natomiast prawdopodobnie sentyment do tego poprzedniego, który zmarł w dwa tysiące szesnastym roku, jest jednak bardzo widoczny. W dwa tysiące osiemnastym roku obrazów dawnego króla, który wówczas już ponad dwa lata temu zmarł i został zastąpiony, było nadal bardzo dużo. A zatem Tajlandia jest zapchana turystami, nie ma co się dziwić. Kraj jest, ma wszystko to, czego potrzeba, żeby przyciągać turystów. Jest bardzo tani, bardzo bezpieczny. Oczywiście należy mieć świadomość tego, że w kraju tak turystycznym i tak tanim znajdą się naciągacze i nas również próbowano naciągnąć. Wyglądało to zresztą w ten sposób, że chcieliśmy przejechać się rikszą, więc sprawdziliśmy, ile kosztuje Uber, czy też lokalny odpowiednik Grab.
I wiedzieliśmy, że więcej nie damy za tę rikszę niż za tego graba, no bo to byłoby absurdalne, tak? Grab to jednak samochód, no a riksza to riksza, czy też tam, tam motorynka. No i ustaliliśmy cenę i potem się okazało, że kierowca chciał od każdego z nas tę cenę, co oznaczałoby, że dalibyśmy mniej więcej sześćdziesiąt złotych za przejazd, który samochodem kosztowałby dwadzieścia. W związku z tym skończyło się na tym, że bardzo na niego nakrzyczałem i odpuścił, ale potem tak jakby wysadził nas trochę dalej od celu niż wypadałoby nas wysadzić. Zresztą tajscy naciągacze mają dużo swoich sposobów, warto o nich poczytać przed udaniem się do tego kraju, żeby się nie dać zaskoczyć. Natomiast oczywiście zagrożenie taką przestępczością pospolitą jest w porównaniu z resztą świata bardzo niskie, co jest zresztą charakterystyczne dla tego regionu. Ale tak jak mówię, nie ma co polegać na tym i lepiej mieć się zawsze na baczności. Wyrazistość kultury tajskiej, o której zdążyłem wcześniej wspomnieć, objawia się między innymi masą wspaniałych świątyń, nie tylko w Bangkoku, ale także w różnych innych miejscach. Myśmy oczywiście głównie te w Bangkoku zwiedzali. Nie ma tutaj co się zagłębiać, bo to wszystko w internecie, te informacje na temat tych miejsc są w internecie. Jakieś tam leżące Buddy, jedna świątynia, druga świątynia, których nazw nawet nie próbowałbym ośmielać się zapamiętywać. Zresztą jednym z moich ulubionych sposobów na zwiedzanie miast, takich jak Bangkok, pozostaje po prostu pójść gdziekolwiek mnie nogi poniosą, no i natykać się na jakieś wspaniałe miejsca, przepłynąć sobie rzekę promem dla mieszkańców stolicy, spacerować po deszczu, chodzić wzdłuż ulic i po prostu dać się zaskoczyć. Ciężko będzie natomiast dać się zaskoczyć w pobliżu ulicy Khao San, czyli najpopularniejszej ulicy w Bangkoku, przy której bawią się turyści zagraniczni. Myśmy zresztą spali tam niedaleko. Oczywiście większą część dnia staraliśmy się jednak spędzać w innych dzielnicach, takich bardziej tajskich, no ale na turystów jednak w Bangkoku wszędzie będzie się natykać. Aczkolwiek tak jak mówię, przy Khao San najbardziej. Tam w zasadzie w ogóle nie bawią się Tajowie, polski słychać non-stop, od angielskiego nie da się w ogóle oderwać uszu, co nie znaczy, że nie jest tam fajnie i nie można się dobrze bawić. Poza tym bardzo ciekawym miejscem był też Flower Market w Bangkoku, czyli targ kwiatów. Nie mam pojęcia, do jakich celów służą Tajom takie ilości kwiatów, sami zobaczcie.
Jedna tylko? A nie, on, on mu mówi, gdzie on ma to wziąć, tak? Tak.
Tak zgaduję.
Tak, tak.
Aż chciałoby się powiedzieć romantyzm w sidłach rutyny. Fajnie jest też zgubić się w takich miejscach jak Chinatown, chociaż ciężko mi jest powiedzieć, na ile tam jeszcze faktycznie są imigranci z Chin, a na ile to już jest po prostu była chińska dzielnica. Zdecydowanie za słabo idzie mi odróżnianie twarzy i tych języków. A nie wiem, może Wam się coś uda z tych zdjęć rozszyfrować. Nie można wspomnieć o Tajlandii, nie wspominając o tajskiej kuchni. Jeżeli chodzi o mój osobisty gust, no to kuchnia tajska bije się o pierwsze miejsce zażarcie z kuchnią włoską, e, potem jest długo, długo nic. Czego tam nie było, drodzy Państwo? Yellow curry, red curry, green curry, pad thai, a pewnie cała masa innych dań, których nie udało mi się w ogóle spróbować. Z kurczakiem, z wołowiną, z tofu. Wspaniała rzecz. Nawet Coca-Colę z kofeiną mieli bardzo fajną. Nie udało mi się jeszcze takiej <laughs> znaleźć a, nigdzie indziej. W Polsce jak wprowadzali energetyki Coca-Coli, to miałem nadzieję, że to będzie smakować tak samo. Niestety nie smakuje. Nie ma to jak Coca-Cola z jeszcze większą ilością kofeiny. Tajlandia kojarzy się też z masażami tajskimi i tak jak muszę powiedzieć, że nigdy wcześniej nie miałem z, masa- z masażami do czynienia. Bardzo sceptycznie podchodziłem do idei dotykania mojego ciała przez obcych ludzi. Tak zdecydowaliśmy się całą trójką spróbować piętnastominutowego masażu stóp, który nie był tak klasycznie płatny, tylko był wliczony w cenę wjazdu na pewien wysoki budynek w Bangkoku, na tam siedemdziesiąte piętro. Przy zjeżdżaniu zdecydowaliśmy się po prostu spróbować, skoro już wydaliśmy dziesięć złotych na ten wjazd i masaż jest w cenie. Potem się okazało nawet, że jakiś tam soft drink też był w cenie. No to czemu nie? I szybko przekonaliśmy się, że to jest jednak wspaniała rzecz. Potem przy Khao San braliśmy już normalnie płatne, chyba siedemdziesiąt złotych za godzinę masaże. Potem ja sobie wziąłem w ogóle dwugodzinny z olejkami. Wspaniała rzecz. Pamiętajcie, żeby się przed takim masażem wysikać, bo szkoda czasu potem wychodzić. No i cóż, poza tym pozostaje tylko odprężyć się i dobrze się bawić. W Bangkoku mieliśmy w sumie trzy dni. Kolejne trzy dni spędziliśmy na wyspie Phuket, a w zasadzie to jeden dzień na wyspie Phuket, a dwa dni na wyspie ko phi phi w pobliżu, do której się płynie dwie godziny promem. Ko phi phi straszliwie turystyczne, co nie zmienia faktu, że bardzo urokliwe, spokojne. Nie ma tam w ogóle samochodów, jest na tyle duże, żeby było tam gdzie pójść na spacer, wykąpać się z dala od ludzi. Można też wynająć sobie za wcale nie takie wielkie pieniądze łódeczkę z szoferem, nie wiem, z sternikiem, który może opłynąć z Wami okoliczne wyspy i dać Wam czas na to, żeby się popławić na tamtejszych plażach. Nie wszystkie wyspy są ogólnodostępne, część plaż jest prywatna i trzeba sobie wcześniej wykupić odpowiednią wycieczkę, żeby do nich dopłynąć, ale myśmy tak na partyzanta zagadali po prostu jakiegoś pana z łódeczką, on nas gdzieś tam zabrał i było bardzo fajnie. Chociaż trzeba przyznać, że czas minął szybko. Plaże zresztą Tajlandia ma wspaniałe, chociaż no, muszę przyznać szczerze, że rok wcześniej filipińskie chyba oceniłbym wyżej i nie wiem, czy to wynika z tego, że po prostu widziałem je wcześniej, czy też e, najzwyklej w świecie no, takie były bardziej zielone i kolor morza był może ładniejszy, nie wiem. Mimo wszystko te filipińskie posadziłbym na pierwszym miejscu. Natomiast e, ogólnie rzecz biorąc Filipiny, Filipiny dosyć mocno przegrałyby kuchnią, <laughs> moim zdaniem. Mam nadzieję, że nie ogląda tego nikt, kto ma z jednym lub drugim krajem na tyle dużo wspólnego, żeby poczuć się urażony. Oba te kraje są cudowne, a w każdym razie filipińskie plaże tajskie też były spoko. No i mieliśmy jeszcze pół dnia, żeby pobyczyć się na, nazwijmy to, plaży miejskiej w Phuket. Zawalona turystami, strasznie dużo Rosjan, żeby było ciekawiej. Widać to nawet po tym, że są rosyjskie billboardy, czy też no po prostu reklamy skierowane, mówiąc wprost, do Rosjan. Bardzo turystyczna miejscówa, co nie znaczy, że jest źle, na pewno nie nasze klimaty i bardziej cenię sobie plażę gdzieś na uboczu, gdzie jestem sam albo tylko z tymi osobami, które mi towarzyszą, niż takie miejsce, gdzie woda jest aż mętna od ludzi wchodzących tam. I w zasadzie no takie te plaże są ucywilizowane. No i cóż, potem czekał nas powrót do Bangkoku liniami lotniczymi Vietjet, <laughs> wietnamskimi, żeby nie było. I po jednym dniu polecieliśmy dalej do Indonezji na ostatnie trzy dni naszej podróży. Ach, do Tajlandii będę miał zawsze ogromny sentyment. To, że będę tam wracał wielokrotnie, to nie ulega w ogóle wątpliwości. Tajlandia jest miejscem, którego czar odkryli też również europejscy i amerykańscy freelancerzy. Infrastruktura do pracy zdalnej, jeżeli pracuje się przez internet, jest bardzo dobra. Jest dużo kafejek internetowych z szybkim internetem, innych takich tam coworking spaces, no i jest bardzo tanio, więc jeżeli ktoś żyje z pensji zachodnioeuropejskiej, no to w Tajlandii faktycznie sobie pożyje. I tak jak mówię, jest bezpiecznie, kuchnia jest dobra, żyć nie umierać. Czekam do następnego przyjazdu. Niestety w dwa tysiące dwudziestym roku Tajlandia zamknęła się całkowicie na ponad siedem miesięcy, a i dopiero jakoś w zeszłym tygodniu czy dwa tygodnie temu ośmielili się wpuścić pierwszą grupę turystów jednym samolotem z Chin, których jeszcze trzymali tylko na wyspie Phuket i to chyba przez czternaście dni pod kwarantanną, także No cóż, czeka, ciekaw jestem bardzo, jak gospodarka tajska się z tego będzie podnosić, bo w kraju mimo wszystko biednym, nie no, po prostu w kraju raczej biednym jak na europejskie standardy, tego typu ograniczenia gospodarki muszą faktycznie wywoływać dosyć solidne reperkusje, także nie zazdroszczę Tajom, ale trzymam kciuki, mam nadzieję, że jeszcze wiele czasu w życiu spędzę wśród Tajów oraz wśród innych Europejczyków, czy też innych osób wywodzących się z kultury europejskiej w Tajlandii, pracując zdalnie, jedząc pad thai i pływając po wyspach. I to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku z Indonezji. Opowiem Wam, jak tego kraju nie zwiedzać. A w tym tygodniu lecimy do Mediolanu, z którego mam nadzieję nakręcić vlog, hashtag Corona Travel. A półtora dnia na lody wyjazd, także będziemy testowali moje umiejętności vlogowania, które prawdopodobnie są żadne. Większość nauki jeszcze przede mną. Trzymajcie kciuki za mnie, zostawiajcie lajki, subskrypcje i widzimy się w następnym odcinku. Buziaczki.
Zapomniałem w ogóle powiedzieć, żeby nie pytać mnie w związku z Tajlandią o takie rzeczy jak prostytucja i narkotyki, bo ja się takimi rzeczami nie zajmuję. Jeżeli chodzi o używki, no to tylko alkohol wchodził w grę i to wcale nie tak tani, jakby się należało spodziewać po kraju tak tanim jak Tajlandia. Od siedmiu złotych sikacze sklepowe, dziesięć złotych porządne piwo, w pubie to już nawet nie wspomnę. Także proszę sobie zrobić w tym zakresie własny research i nie zapominajcie, żeby szczególnie uważać. Buziaczki.